Doktor Łukasz Jankowski, prezes Naczelnej Rady Lekarskiej. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry panu.
Panie doktorze, temat trudny. Ja sobie spisałem, właściwie starałem się spisać takie ostatnie przykłady medialne. Szpitalny oddział ratunkowy w szpitalu Świętego Wincentego w Gdyni. Pobudzona pacjentka zaatakowała trzy osoby z personelu medycznego. Na sorze szpitala w Łukowie ojciec z synem, którzy zniecierpliwieni długim oczekiwaniem, że tak długo czekają właśnie na pomoc, zaatakowali dwóch ratowników medycznych. Pod Warszawą też taki przypadek ostatnio był. No i ten najtragiczniejszy przypadek w szpitalu uniwersyteckim w Krakowie, gdzie lekarz po prostu został zamordowany, bo tak musimy powiedzieć wprost. Panie doktorze, czy my teraz mamy jakąś nasiloną falę agresji wobec lekarzy, wobec personelu medycznego? Czy coś się wydarzyło, czy to po prostu narastało w ostatnich miesiącach, latach, że jesteśmy w tym momencie, w którym jesteśmy?
Z jednej strony jesteśmy świeżo po ogromnej tragedii, chyba największej w naszej historii, jeżeli chodzi o środowisko medyczne, czyli po zabójstwie lekarza w trakcie pracy, po zwykłym morderstwie. A z drugiej strony my od wielu miesięcy już raportujemy i krzyczymy o tym, że jesteśmy obiektem agresji, obiektem ataków, obiektem ataków werbalnych, obiektem ataków również fizycznych jako pracownicy ochrony zdrowia.
Do tej pory często mówiliśmy my też w mediach i podawaliśmy te przykłady ataku, ataków chociażby na zespoły jeżdżące w karetkach. No, tych, którzy jadą gdzieś na jakieś miejsce, gdzie coś się wydarzyło. No pamiętamy te filmiki, jak tam mężczyzna bodajże z siekierem czy z jakimś kijem gonił karetkę, która przyjechała udzielić pomocy jemu czy komuś, kto na tej samej imprezie był. No a teraz mówimy coraz częściej, te przykłady, o których mówiłem, to są te przykłady, kiedy ktoś przychodzi do szpitala albo na S O R i dostaje jakiegoś ataku, jak ten ojciec z, z synem, czy po prostu przychodzi, żeby zabić, jak ten człowiek w Krakowie. No jeżeli ktoś przychodzi z nożem i zaczyna tym nożem godzić w lekarza, no to miał ten zamiar w głowie.
No i oczywiście zadajemy pytanie, dlaczego? Dlaczego tak się stało? Chcemy wyjaśnić tą sytuację, ale tego po prostu wyjaśnić się nie da, bo nie da się żadną frustracją, żadną bezsilnością wyjaśnić takiej agresji, wyjaśnić po prostu morderstwa. To jest sprawa pierwsza. Sprawa druga, narasta rzeczywiście hejt w mojej ocenie w naszym społeczeństwie. Widzimy to w internecie, widzimy to na co dzień i teraz to, co my odczuwamy, to, to fakt, że nas próbuje się obarczać winą za niedziałanie systemu ochrony zdrowia. To już ekstrapolując na całą sytuację, w internecie czytamy: nie zostałem wyleczony, wyszedłem z oddziału i czuję się gorzej, nie wiem, gdzie mam iść. Nagłówki, które krzyczą: lekarze nie pomogli mi. I co teraz? Czyli widzimy bezsilność, widzimy frustrację i najprostszym y, miejscem, na którym można tę frustrację wyładować, są oczywiście lekarze, pielęgniarki, szpitalne oddziały ratunkowe, karetki.
Bo są najbliżej.
Tam, gdzie jesteśmy po prostu jako pacjenci najbliżej lekarzy. Tymczasem my nie zgadzamy się na to, żeby za bolączki ochrony zdrowia odpowiedzialność zrzucać na nas, na lekarzy, pielęgniarki, ratowników.
Trzeba też oddać sprawiedliwość, że politycy od wielu lat bardzo chętnie przerzucali odpowiedzialność za stan ochrony zdrowia na lekarzy. My słyszeliśmy o tym, że niedofinansowaniu jesteśmy winni. My jako personel medyczny, że temu, że system nie działa, to są winni źli lekarze. Lekarze, którzy z jednej strony leczą wspaniale, najlepiej na świecie, bo przecież słyszymy o naprawdę wielkich osiągnięciach polskich lekarzy, ale z drugiej strony słyszeliśmy, że brakuje empatii, za dużo pracujemy, no jesteśmy generalnie...
Tak. Za dużo zarabiacie, nawet niektórzy mówili.
Oczywiście stosowano różne triki, żeby pokazać, politycy umywają ręce od sprawy, to lekarze, pielęgniarki są winni temu, że system nie działa. My mamy oczywiście receptę na idealny system i ja na przykład rozumiem frustrację pacjentki, która wczoraj opisywana przez jeden z tabloidów udziela wywiadu i mówi: nie pomogli mi, nie wiem co mam zrobić z dzieckiem, stan się pogarsza, lekarze znieczulica, ochrona zdrowia jest zła. I to jest w pełni zrozumiałe, jeżeli pomyślimy o systemie, w którym ta pacjentka została. Ona wyszła ze szpitala, szpital powiedział, my swoją robotę zrobiliśmy.
Mhm.
Pacjentka mówi, co teraz? A szpital mówi, no nie wiemy co teraz, no jest system ochrony zdrowia, tutaj jest skierowanie, proszę iść. I pacjentka gdzieś tam w tym systemie absolutnie tonie. Jeżeli doszło do zdarzenia niepożądanego, jaki dziś mamy system? System absolutnie karania, w związku z tym każdy patrzy na to, jak kary, w tym kary więzienia, którą przecież grozi się lekarzom i przez wiele lat używano tego jako straszaka, żeby tego uniknąć. Pacjent przestał być w centrum działania systemu, bo o ile my, lekarze, pielęgniarki, ratownicy staramy się temu pacjentowi jak najbardziej pomóc, o tyle system wcale na pacjenta nie jest nastawiony.
Ale też jesteście tylko częścią tego systemu. Do tego, co zrobić, by było lepiej, za moment przejdziemy, panie doktorze, ale tak wsłuchując się w pana głos, mam wrażenie, że ma pan duży żal do polityków.
Mam duży żal do polityków, bo uważam, że niestety ryba psuje się od głowy. Widzieliśmy ostatnio sytuacje, w których politycy dokonywali wtargnięć na oddziały i niezależnie od tego, jaką mieli motywację, to nie uzasadniało tego, żeby pokazywać społeczeństwu, patrzcie, można zupełnie bezkarnie wejść do, do szpitala, utrudniać pracę personelowi medycznemu.
Grzegorz Braun w Oleśnicy to już nazwijmy rzecz po imieniu, tak.
Słyszeliśmy z ust polityków, i to z różnych stron sceny politycznej, nawet groźby w stosunku do lekarzy. Słyszeliśmy, lekarze to mordercy, zgłaszaliśmy do prokuratury, prokuratura nam odpisywała, że szczególna temperatura sporu politycznego w pewnym sensie uzasadnia użycie mocniejszych sformułowań i sprawy tego typu umarzała. No jeżeli politykom to uchodzi płazem, bo temperatura sporu politycznego jest wysoka i trzeba się z tym pogodzić, to nie dziwmy się, że zwykli ludzie, obywatele również w internecie pozwalają sobie wylać swoją frustrację, a ta frustracja jest przez polityków ukierunkowana na kogo? Na nas, dokładnie na nas, a system leży w ich rękach. My na przykład, odwołując się do y, tej pacjentki, o której mówiłem przed chwilą, żądamy tego, żeby powołać asystentów zdrowienia.
Mhm.
To nie może być tak, że pacjent trafia w niebyt gdzieś i mówi system, pacjencie, radź sobie sam. Powinien być asystent zdrowienia, który poprowadzi za rękę. Powinny być pieniądze na rehabilitację. System powinien tak działać, że jeżeli coś pójdzie nie tak w szpitalu, a to może się zdarzyć, bo my jesteśmy tylko ludźmi, Nie można oczekiwać, że sto procent przypadków czy operacji zakończy się pomyślnie. To my jako lekarze chcemy stanąć z podniesionym czołem przy pacjencie i powiedzieć, doszło do zdarzenia niepożądanego, my tutaj analizujemy to, czy jakiś jest błąd, czy nie ma błędu, jak to naprawić w przyszłości. Pacjent ma natychmiastową ścieżkę kompensacji, wypłaty pieniędzy i asystenta zdrowienia, który pomoże mu z tej trudnej sytuacji wyjść. I ja marzę o takim systemie, gdzie stanę przy pacjencie i powiem, z ogromnym smutkiem, przykrością muszę stwierdzić, tutaj nam się nie udało, ale to nie koniec. Nie jest tak, że pacjencie teraz twoja ścieżka w systemie jest zakończona, zniknij proszę z oczu systemu, bo nic nie da się poradzić. Wcale nie, to jest ten moment, gdzie system powinien zadziałać, a my powinniśmy się uczyć. Tymczasem co się dzieje dzisiaj? Państwo politycy mówią, lekarze są winni, będziemy karać was więzieniem, jeżeli coś pójdzie nie tak. Pacjenci mówią, wyszliśmy ze szpitala, nie pomogli nam, no i jesteśmy gdzieś w swojej bezsilności, bo ani nie ma pieniędzy, ani nie ma nikogo, kto by nas nawet przez ten system poprowadził.
Czyli z tego, z tego co rozumiem, panie, panie doktorze, to pan gdzieś między wierszami mówi, że za te ataki na lekarzy i za ten hejt, który jest skupiony w dużej mierze teraz na was, na lekarzach, obwinia pan za to też polityków w niemałym stopniu.
Narasta frustracja. Widzę połączenie między toczącą się kampanią wyborczą, widzę połączenie między wypowiedziami i działaniami polityków, a temperaturą dyskusji o ochronie zdrowia i tym, że to nas, lekarzy, obarcza się za to odpowiedzialnością. Y, oczywiście nikt nie powie, że wprost działania jakiegoś polityka doprowadziły do takiej czy innej tragedii, ale z pewnością eskalację temperatury sporu, również politycznego, ale i tego realnego na sorach czy, czy w karetkach, zawdzięczamy tutaj politykom. Gdyby oni tonowali emocje, gdyby nie starali się zrzucać na nas odpowiedzialność, gdybyśmy merytorycznie rozmawiali o systemie ochrony zdrowia, to byłoby inaczej, ale frustracji i bezsilności wśród pacjentów i lekarzy nie da się zaadresować inaczej niż ten system naprawiając.
Mocne słowa o tej kampanii wyborczej, o tym, że to jest element też kampanii wyborczej, bo to pokazuje, jak polityka i ta rywalizacja polityczna może też być po prostu niebezpieczna. Jedno, dwa, trzy słowa wypowiedziane za dużo przez polityków w walce o te procenty poparcia mogą prowadzić do różnych niepożądanych zachowań czy do jakichś wielkich tragedii. Panie doktorze, spotkaliście się jako środowisko medyczne z panią ministrą zdrowia w miniony poniedziałek. Później pani Leszczyna, pani ministra spotkała się także z przedstawicielami czy z ministrami sprawiedliwości i spraw wewnętrznych. To spotkania, to słowa, czy już wiemy, jakie będą efekty? Nie przez pryzmat tego, że kolejny plan będzie wymyślany, będziemy znów debatować, bo trzeba rozmawiać, ale trzeba też działać tu i teraz. Czy coś tu i teraz się zmieni?
Widzimy, że rząd chce iść chyba po najłatwiejszej dla rządu linii, czyli zaostrzenia kar za agresję w stosunku do personelu medycznego. To byłoby pożądane, gdyby te kary były rzeczywiście egzekwowane. A jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, gdzie lekarz zgłasza agresję do prokuratury, a ta sprawę po prostu umarza, No to zaostrzenie kar nic tutaj absolutnie nie poprawi. My uważamy, że należy działać wielotorowo, czyli zaostrzenie kar, tak, wspólny zespół przede wszystkim z policją, który opracuje procedury, być może potrzebujemy rejestru agresji w ochronie zdrowia, żeby personel, wewnętrznego rejestru, żeby personel wiedział, że oto wszedł na S O R, czy w karetce jest wieziony pacjent potencjalnie agresywny, żebyśmy mogli nawet w dwie osoby do takiego pacjenta podejść, czy stosować inne środki ostrożności. Potrzebujemy jednak dyskusji o przekształceniu szpitali w miejsca bezpieczniejsze. Nie może być tak, że każdy może sobie wejść do oddziału szpitalnego i po nim po prostu chodzić, bo na tym cierpią też pacjenci, giną rzeczy, osoby postronne przecież zdarza się, że wchodzą do szpitali. Potrzebujemy rozmowy o wzmocnieniu ochrony tych miejsc, ale jednocześnie też o danych, danych lekarzy, które są dzisiaj w pewnym sensie publiczne, łatwo je znaleźć w dobie internetu. Chcielibyśmy, żeby te dane były w większym stopniu anonimizowane, bo już zdarzają się również groźby, nie tylko od niezadowolonych pacjentów, ale też od uczestników życia publicznego, którzy, powiem dosyć dosadnie, w agresywny sposób wyrażają swoje niezadowolenie na przykład z działalności edukacyjnej danego lekarza, bo mają inne zdanie na temat zdrowia publicznego, szczepień ochronnych czy tego.
O, tu mówi pan o jakichś politykach, którzy wprost atakują lekarzy?
Mówię nie tylko o politykach, ale i o grupach, które działają w internecie i które, na przykład o antyszczepionkowcach, którzy w tej chwili w internecie dość agresywnie atakują tych lekarzy, którzy działają proszczepionkowo. Mam wrażenie też, że potrzebujemy większej dyskusji o tym, kto jest odpowiedzialny za system. To oczywiście nie jest ten moment w tej chwili, bo ginie lekarz, mamy do czynienia z nawałą agresji, ale siłą rzeczy trzeba wytłumaczyć pacjentom, kto jest odpowiedzialny i że nie są to lekarze i pielęgniarki w większej części, bo oczywiście my jako lekarze błąd możemy zrobić zawsze. I myślę, że ta dyskusja jest przed nami, ale z pewnością dzisiaj potrzebujemy współpracy z policją, z prokuraturą. To jest ten background.
Ale umówiliście się teraz z ministrami czy z przedstawicielami policji na to, że okej, spotykamy się, nie wiem, w kolejny poniedziałek, mamy takie i takie propozycje, wypracowujemy coś w ciągu, nie wiem, dwóch, trzech tygodni, miesiąca, mamy gotowy jakiś projekt, który szybko przechodzi przez Sejm, no bo tu chyba zgoda wszystkich powinna być, tak się wydaje, i możemy już coś rzeczywiście realnie w tym temacie zmienić.
Wydaje mi się, że kampania wyborcza też nie sprzyja temu. Dzisiaj politycy od lewa do prawa wysyłają nam listy, że chcą pomagać medykom, że zawsze byli przeciwko agresji, jak pomóc. Tymczasem to są tylko słowa, a mam wrażenie, że te rozmowy będą kontynuowane i niejako trochę przedłużane z tego względu, że mamy do czynienia z kampanią wyborczą, a temat jest trudny i wywołuje Emocje, bo te emocje w społeczeństwie skierowane w stosunku do ochrony zdrowia, one są. Jestem w przyszłym tygodniu umówiony z przedstawicielami Komendy Głównej Policji na rozmowę o tym, jak te procedury wprowadzić w praktykę. Rozmawiałem, skierowałem pismo do ministra sprawiedliwości, żeby agresja na lekarzy była ścigana z urzędu krótką ścieżką, czyli ktoś atakuje lekarza, trafia do więzienia, następnego dnia jest sąd. Wtedy moglibyśmy działać. Dzisiaj ta zgłaszalność jest, ale sami lekarze mówią, po co ja mam zgłaszać, skoro nikt z tym nic nie zrobi.
Pan jest lekarzem od wielu lat. Spotykaliśmy się, kiedy nie był pan jeszcze prezesem Rady, kiedy rozmawialiśmy po prostu z lekarzem. Pan zna wielu lekarzy. Czy oni się też do pana zwracają i jako do prezesa, i też jako do kolegi i mówią, panie prezesie albo po imieniu, słuchaj, ja już nie chcę być lekarzem w Polsce, ja się po prostu boję, mam ofertę pracy gdzieś tam w Europie, wyjadę, tam jest inaczej.
Na razie jest bardzo dużo zgłoszeń dotyczących fizycznego poczucia zagrożenia.
Czy lekarze się boją?
Koledzy boją się realnie.
Realnie.
Koledzy mówią o tym, że potrzebują bramek wykrywaczy metali, że potrzebują przycisków alarmowych, czyli tak zwanych panic button. Pytanie brzmi, kto nam pomoże? Przecież w tych sytuacjach nie pomógł absolutnie nic. Państwo nazwało nas funkcjonariuszami publicznymi i na tej nazwie się skończyło.
Nie wierzy pan politykom już.
Czy ktoś w Polsce wierzy dzisiaj politykom? My wierzymy, mamy, mamy doświadczenie takie, że wierzymy wtedy, kiedy zobaczymy na piśmie, że coś się zmienia.
Bardzo dobre pytanie.
Podobnie było teraz przy składce zdrowotnej. Słyszeliśmy obietnicę, że pieniędzy w systemie będzie więcej. Jeżeli są te pieniądze na system ochrony zdrowia, no to my potrzebujemy, żeby te pieniądze w systemie ochrony zdrowia się po prostu pojawiły, a nie żeby one pozostawały tylko w sferze jakichś obietnic. Podobnie jest z agresją. Myślę, że politycy dzisiaj poprzestaną na tym, żeby zaostrzyć kary za ataki na lekarzy i na tym się cała sprawa skończy. Minister jeden czy drugi wyjdzie na konferencję prasową i powie, jako szeryf ja wam gwarantuję, kary będą większe, my będziemy zgłaszać, prokuratura będzie umarzać, w internecie hejt będzie narastał i tak się to będzie kręciło. To jest smutna konstatacja, ale niestety chyba nasze przykre do tej pory doświadczenia pokazują, że jeżeli my oddolnie razem z dyrektorami szpitali nie wprowadzimy jakichś procedur, razem z policją ich nie opracujemy, to odgórnie liczyć na polityków w tej sprawie będzie bardzo ciężko, bo to oni przyłożyli też rękę do tego, co się realnie dzisiaj dzieje.
Bardzo smutno. Trzymam kciuki, panie prezesie, żeby tutaj udało się ponad podziałami politycznymi i mimo kampanii wyborczej osiągnąć szybko taki kompromis i wypracować takie modele, żebyście po prostu mogli bezpiecznie pracować i ratować nasze zdrowie i życie. Ale jeszcze jeden temat. Poruszył pan kwestię składki zdrowotnej, która Nie bez kontrowersji przeszła przez polski Sejm, podzieliła koalicję rządzącą. Ostatecznie Andrzej Duda zawetował tę ustawę. Pana zdaniem ta ustawa w takim kształcie, w jakim była, gdyby weszła w życie, to byłoby to dobre rozwiązanie dla systemu opieki zdrowotnej, czy też nie?
My chcielibyśmy, żeby składka była jak najniższa, a pieniędzy w ochronie zdrowia było jak najwięcej.
A tak się nie da pewnie.
Owszem, być może się da, ale to znowu pytanie do y, polityków, bo stawiano nas trochę w kontrze, mówiono z jednej strony przedsiębiorcy, a z drugiej lekarze, którzy chcą pieniędzy na system ochrony zdrowia, czytaj, chcą pieniędzy dla siebie, bo tam pracują, w związku z tym nie pozwalają na obniżenie składki.
Tak.
To jest absolutnie nieprawda. Lekarze w większości też pracują na kontraktach, są przedsiębiorcami. My widzimy problem pewnej nierówności składkowej, ale jednocześnie widzimy, że zabranie w tej chwili z systemu niemal pięć miliardów złotych to można porównać do wyłączenia systemu ratownictwa medycznego na rok w całej Polsce albo województwa świętokrzyskiego, które byłoby pozbawione opieki zdrowotnej. Tyle to kosztuje, pięć miliardów. Jeżeli ministerstwo ma te środki, jeżeli minister finansów ma te środki, niech zapisze to w ustawie. Obniżamy składkę, a jednocześnie dedykujemy środki. My wierzymy politykom na tyle, na ile to pojawia się na piśmie i wchodzi w rozporządzenia czy ustawy, które widzimy, a nie o których tylko słyszymy. Dość obietnic, pora na działania.
Doktor Łukasz Jankowski, tak właśnie niech będzie, dość obietnic, czas na działania i czas na bezpieczeństwo wasze i też nas, pacjentów. Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo. Zdrowia.
Dużo zdrowia panu życzę.